Wypadek pociągu retro w Czechach. L T G Cargo chce kupić nowe wagony, a FlixTrain chce wozić pasażerów z Warszawy do Berlina. Zaczynamy kolejny odcinek kolejowego przeglądu prasowego. W niedzielę czternastego lipca przed południem doszło do wykolejenia pociągu retro między miejscowościami Breclaw i Lednice. Według inspekcji kolejowej, która wszczęła dochodzenie w sprawie wypadku, wykoleiły się dwa wagony. Według Martina Kawki, rzecznika Urzędu Kolejowego do spraw sytuacji nadzwyczajnych, pociągiem podróżowało piętnastu pasażerów i nikt nie został ranny. Wszyscy pasażerowie wysiedli z pociągu o własnych siłach. Jak widać... Kurczę, jestem sam w domu. Ktoś mi zamknął drzwi. Jak widać, no po zdjęciach jest tutaj dosyć groźnie. Na szczęście, jak dostajemy tutaj informację, nikt nie ucierpiał. Naprawdę całe szczęście, że tutaj prędkość nie była zbyt duża, bo naprawdę mogło się to skończyć nieciekawie. Kurczę, dziwna sytuacja. Pierwszy raz widzę, żeby wszystkie osie są we wszystkich wagonach poza torami. Dziwna mega sprawa. No tak jak powiedziałem, najważniejsze, że nikomu nic się nie stało i mam nadzieję, że ruch ten weekendowy zostanie niedługo przywrócony i może kiedyś uda nam się <laughs> odwiedzić tą kolej i się nią przejechać. Dobra, lecimy z kolejnymi informacjami. L T G Cargo nabywa pięćset wagonów do przewozu zbóż. Pierwsze pojawią się jeszcze w tym roku. Spółka transportowa grupy L T G zakupiła wagony do przewozu zbóż. Część z nich trafi na Litwę w tegorocznym sezonie przewozów zbóż. Zakupione nowe wagony pozwolą L T G Cargo znacząco zwiększyć możliwości przewozu ładunków. Oczekuje się, że spółka będzie w stanie przewieźć dodatkowe milion dwieście tysięcy ton ładunków rocznie. W związku z rosnącym zapotrzebowaniem rynku zaplanowaliśmy zwiększenie wolumenu krajowego transportu kolejowego zbóż do sześćdziesięciu procent ogólnej liczby przewozów. Dlatego nowo nabyte wagony pozwolą nam konsekwentnie zwiększać wolumen przewozów zbóż. Odnowienie naszego parku maszynowego jest również ważne dla naszych klientów z sektora produkcji rolnej. Zwiększając liczbę wagonów dostępnych do transportu towarów, jesteśmy w stanie zaoferować jeszcze bardziej wydajne, wygodne, zrównoważone i oczywiście bardziej konkurencyjne rozwiązania w zakresie transportów towarów.
Powiedziała Egle Sime, dyrektor generalna L T G Cargo. L T G Cargo zakupiło wszystkie te wagony od ukraińskich producentów. Spółka będzie kontynuować aktywną integrację i ekspansję na zachodzie. Firma świadczy usługi transportu towarowego, logistyki i spedycji, załadunku towarów, naprawy lokomotyw i wagonów oraz wynajmu wagonów na Litwie i za granicą. L T G Cargo założyło i zarządza L T G Cargo Polska. L T G Cargo założyło i zarządza spółką L T G Cargo Polska oraz L T G Cargo Ukraine. Firma posiada zespół tysiąc ośmiuset specjalistów w dziedzinie logistyki, których zadaniem jest rozwój bardziej ekologicznego transportu kolejowego. Jak myślicie, czy spółka L T G Cargo ma szansę podbić polski rynek i stać się jakąś taką realną alternatywą chociażby dla P K P Cargo? Napiszcie o tym w komentarzu. Do Urzędu Transportu Kolejowego wpłynął wniosek FlixTrain o uruchomienie komercyjnego połączenia na trasie Warszawa Wschodnia Berlin Hauptbahnhof Warszawa Wschodnia. Przewoźnik zadeklarował zainteresowanie realizacją nowego połączenia w okresie od czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego do czternastego grudnia dwa tysiące trzydziestego. FlixTrain chce uruchamiać na tej trasie dwie pary pociągów dziennie. Według U T K pociągi FlixTrain będą dostępne tylko w ruchu międzynarodowym na terytorium Polski. Pociągi mają zatrzymywać się na dwóch stacjach w Berlinie, w Poznaniu Głównym i na trzech w Warszawach. Połączenie będzie obsługiwane przez pociągi o minimalnej pojemności dwustu czterdziestu miejsc w klasie drugiej, miejsca dla rodzin z dziećmi i osób o ograniczonej sprawności ruchowej. Jak widzimy, ekspansja polskiego rynku przez zagranicznych przewoźników nie dotyczy tylko i wyłącznie przewozów towarowych. Czy macie takie same krytyczne podejście właśnie do wchodzenia na rynek pasażerskich przewoźników z innych krajów, tak samo jak do przewoźników towarowych? O tym też możecie śmiało napisać w komentarzu. P K P Polskie Linie Kolejowe oraz P K P Cargo podpisały list intencyjny w sprawie zatrudnienia pracowników przewoźnika. Program będzie realizowany jeszcze w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i w nadchodzących miesiącach obejmie grupę około dwustu pięćdziesięciu osób, które pracowały w P K P Cargo. Pracownicy P K P Cargo mogą odpowiadać na zapotrzebowanie i oferty P K P P L K, dzięki czemu uzyskają zatrudnienie w swoim zawodzie oraz możliwość kontynuowania kariery w stabilnym i rozwijającym się środowisku. Nowy pracodawca ułatwi uzyskanie wymaganych kwalifikacji i zapewni możliwość jak najszybszego rozpoczęcia pracy. Czyli mamy tutaj takie kontynuowanie wyciągania pomocnej ręki dla pracowników P K P Cargo. Wcześniej miało to miejsce ze strony Polregio, P K P Intercity i P K P Intercity Remtrak.
Dopiero teraz to zauważyłem. <laughs> Myślałem, że swoją koszulkę tutaj z logo kanału założyłem. <laughs> I o ile dobrze, tutaj w tych pierwszych firmach jeszcze jakoś tak, wiecie, no, w Remtraku osoby, które utrzymywały tabor, okej, odnajdą się. W P K P Intercity i w Polregio maszyniści, ustawiacze, rewidenci znajdą swoje miejsce. Tak troszeczkę wydaje mi się dziwne, że w P K P P L K, kurczę, bo no tak średnio tutaj na przykład maszynista i co on teraz do akcji zima będzie potrzebny? Mam nadzieję, że te przekwalifikowanie pracowników z innych stanowisk naprawdę pójdzie płynnie i nie jest to tylko taka P R-owa zagrywka, że wiecie, o P K P trzyma się mocno, trzyma się razem, wiecie, murem za, no nie wiem, o, o, no, murem ogólnie, że wszyscy, kolej jest jedna, no bo przez szereg lat było widać, że no, te podziały są i niestety rosną. I to by się nawet zgadzało, że ta sytuacja, która jest obecnie w P K P Cargo, była do przewidzenia przez właśnie tych zarządzających innymi spółkami kolejowymi już od pewnego czasu. Jeden z moich znajomych, bardzo dobry ekspert w pewnej dziedzinie, która jest bardzo, ale to bardzo teraz, bardzo poszukiwana w kolejnictwie, czekał na odpowiedź, złożył, złożył swoje C V do jednego z przewoźników i przez kilka miesięcy nie dostał żadnej odpowiedzi, a teraz wysyła mi, że ta firma poszukuje pracowników na te stanowiska, ale tylko z dopiską, jeśli jesteś pracownikiem P K P Cargo, więc myślę, że tutaj władze kolejowe, one już kilka miesięcy temu wiedziały, jaka sytuacja panuje w P K P Cargo i czym to się będzie mogło kończyć. Dobra, to lecimy dalej. A jeśli jesteśmy już przy temacie P K P Cargo, to w dniu piętnastego lipca Rada Nadzorcza P K P Cargo S A podjęła uchwały, w oparciu o które zarząd P K P Cargo S A w obecnym składzie będzie kontynuował swoją pracę. Na podstawie podjętych uchwał Rada Nadzorcza postanowiła oddelegować doktora Marcina Wojewódkę do wykonywania czynności członka zarządu spółki oraz powierzyć mu pełnienie obowiązków prezesa zarządu, panią Monikę Starecką do wykonywania czynności członka zarządu spółki oraz powierzyć jej pełnienie obowiązków członka zarządu do spraw finansowych oraz pana Pawła Miłkę do wykonywania czynności członka zarządu oraz powierzyć mu pełnienie obowiązków członka zarządu do spraw handlowych. Decyzja Rady Nadzorczej wynikała z trwającego postępowania kwalifikacyjnego, które ma wyłonić nowy skład zarządu spółki ze względu na konieczność zachowania ciągłości zarządzania spółką. I warto przypomnieć, że ten zarząd steruje spółką od dwudziestego szóstego kwietnia tego roku. Jak informuje na specjalnej komisji, e, prezes P K P Cargo, pan doktor Marcin Wojewódka, Poprzednie zarządy P K P Cargo zaniedbały pozyskiwanie nowych kontraktów komercyjnych i godziły się na niekorzystne rządowe zlecenia przewozów węgla jesienią dwa tysiące drugiego roku, czego efektem jest obecny kryzys przewoźnika i zaostrzanie się konfliktu między stronami związkowymi, pracowniczymi a zarządem spółki. Ostatni duży przetarg, jaki przegrało P K P Cargo, miał miejsce jedenastego kwietnia i został przegrany, ponieważ ówczesny członek zarządu do spraw handlowych nie odebrał telefonu w czasie aukcji internetowej i nie złożył oferty. Dziwna sprawa, naprawdę. Jeśli to jest prawda, no to szkoda słów. A przetarg był taki dosyć sporawy i dotyczył przewozu około miliona ton węgla dla elektrowni Połaniec i przetarg ten wygrała oczywiście spółka C D Cargo Polska. Jeśli to okaże się prawdą, że przez nieodebrany telefon i niezłożenie w ogóle oferty P K P Cargo przegrało ten przetarg, to będzie bardzo ogromną czerwoną lampką, że coś się powinno z tym zrobić, że byłoby to jawne działanie na szkodę spółki. Ale żeby nie było tak źle, to obecnie P K P Cargo informuje, że złożyło najlepsze oferty w postępowaniu organizowanym przez Enea Trading na wykonanie usługi przewozu transportem kolejowym węgla energetycznego z lubelskiego węgla Bogdanka S A dla Enea Wytwarzanie. Podczas aukcji elektronicznej, o, ktoś już odebrał telefon, dotyczącej trzech zadań opiewających na łącznie wolumen dziewięciu milionów ton, P K P Cargo S A złożyło najlepsze oferty w każdym z zadań. Łączna wartość ofert spółki brutto to sto trzydzieści osiem milionów złotych. O otrzymaniu oficjalnej informacji na temat wyboru wyżej wymienionych ofert jako najkorzystniejszych spółka poinformuje w odrębnym raportem bieżącym. Z uwagi na fakt, że cena stanowi kluczowe kryterium wyboru oferty w przetargu, zarząd P K P Cargo uznaje, że wybór tej oferty spółki i podpisanie umowy jest wysoce prawdopodobne. No właśnie, nie ma to jak się chwalić, że już się coś wygrało, jak jeszcze nawet nie ma oficjalnej informacji. Mam nadzieję, że tym razem zarząd się nie pomyli i trochę podratuje spółkę ten wygrany przetarg. Przechodzimy teraz na dolnośląskie tory, gdzie Dolnośląska Służba Dróg i Kolei, w skrócie D S D I K, wybrała właśnie najlepszą ofertę w przetargu na opracowanie dokumentacji oraz wykonanie właściwych prac budowlanych przy rewitalizacji fragmentu linii kolejowej numer trzysta osiemnaście Od przystanku Bielawa Nowa do przystanku Bielawa Zachodnia. Dzięki temu dwudziestoośmiotysięczne miasto zyska dwa kolejne przystanki pasażerskie, a kolej jeszcze lepiej obsłuży kolejne rejony Bielawy. Rewitalizowana linia ma być jednotorową linią kategorii trzeciej, a pociągi mają na niej się rozpędzać do maksymalnie osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. W ramach tego zadania powstaną dwa przystanki osobowe. Pierwszy Bielawa Kemping Sudety, a drugi Bielawa Nowa. Na obu powstanie stumetrowy peron, wysoki peron, tak jak jest to na obecnych dwóch przystankach w Bielawie Centralnej i Bielawie Zachodniej. Tutaj pojawiają się głosy, że też jakieś mijanki mogłyby być wybudowane, coś tam, ale no wydaje mi się, że póki co jest to optymalnie. Od Dzierżoniowa do Bielawy nie jedzie się jakoś mega długo, więc ten czas na mijanki to chyba jeszcze nie teraz, nie, nie jeszcze w Bielawie, dopiero później jak ta e, modernizacja, te przywrócanie linii pójdzie w głąb, e, tam bliżej Srebrnej Góry. Chociaż myślę, że i tak wtedy mm, w zupełności wystarczą e, przejazdy pociągów bez tych mijanek. Warto zostawić sobie zapas, bo nie wiadomo jak to w przyszłości będzie wyglądało, ale na chwilę obecną myślę, że no, tak jak jest to rozwiązane teraz, jest to ok. Nie ma co tutaj na odległości dziesięciu kilometrów trzech mijanek robić, bo wiadomo, że tyle pociągów nie będzie. Więc no, to, taki, to takie moje zdanie. Pracę wykona Infrakol, który wycenił realizację inwestycji na cztery, prawie no piętnaście milionów złotych. I co ciekawe, nie była to najniższa oferta. Dolcom złożył ofertę prawie o niższą. Dolcom złożył ofertę niemalże o milion złotych niższą. Ale żebym to powiedział. Dobra. sześćdziesięciosiedmioletni kierowca wjechał na przejazd kolejowy pomimo zamkniętych rogatek, po czym wysiadł z pojazdu i zaczął spacerować po torach. Po chwili namysłu postanowił przestawić swój samochód, jednak zamiast usunąć go z przejazdu, po prostu nieznacznie go przeparkował, a do przejazdu zbliżał się pociąg. Nagranie ze zdarzenia zamieściła polska policja. Do zdarzenia doszło dwudziestego dziewiątego czerwca około godziny siedemnastej na przejeździe kolejowym w Międzyrzeczu. Tragedii udało się uniknąć dzięki błyskawicznej reakcji dróżnika. Widząc zachowanie kierowcy, natychmiast poinformował maszynistę nadjeżdżającego pociągu, a ten zdążył zareagować. Poinformowano policję, a funkcjonariusze natychmiast przybyli na miejsce ze względu na poważne naruszenie przepisów ruchu drogowego oraz stworzenie bezpośredniego zagrożenia katastrofy w ruchu lądowym. Podjęto decyzję o zatrzymaniu prawa jazdy. Jak myślicie, jest to odpowiednia kara?
Za niska, za wysoka? Napiszcie w to w komentarzu. I jest to już ostatnia informacja na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie kolejnego odcinka K P P i do zobaczenia, jak coś się wydarzy w przyszłym tygodniu. Siemaneczko, cześć.